Pierwsi ukraińscy uchodźcy dotarli do Australii. Przywitali ich rodacy i Polonia, a australijskie władze ułatwiły legalny pobyt. Martyna Rakoczy, witam i zapraszam na magazyn Australia Express. W programie jeszcze między innymi.
W wieku 100 lat zmarł pułkownik Bernard Skarbek, weteran spod Monte Cassino i zasłużony działacz Polonii Australijskiej.
Żegnamy dzisiaj gorącego patriotę i dzielnego żołnierza Rzeczpospolitej, ogromnie zasłużonego działacza Polonii Australijskiej i emigracyjnego środowiska kombatanckiego. W swoim długim, ponad stuletnim życiu dzielił losy wspaniałego pokolenia uformowanego w odrodzonej Niepodległej.
150 lat temu pierwsi polscy osadnicy przypłynęli do Nowej Zelandii. Polacy wnieśli wielki wkład w rozwój tego kraju. Tamtejsza Polonia uroczyście obchodzi tę rocznicę.
Możemy być dumni z wkładu polskich emigrantów w rozwój Nowej Zelandii.
Rozpoczął się Festiwal Polskich Filmów w Sydney. Polskie kino cieszy się w Australii coraz większą popularnością.
We do hope you enjoy the festival, and as they say, we see you at the movies.
Australia przyjęła pierwszych Ukraińców, którzy uciekli przed wojną. Rząd na Antypodach ułatwił dla nich procedury wizowe. Społeczność ukraińska, która mieszka w Brisbane, powitała swoich rodaków, w większości kobiety z dziećmi, na specjalnie z tej okazji zorganizowanym pikniku. W przyjęciu nowo przybyłych Ukraińców pomagała także Polonia.
Rodziny, które uciekły z Ukrainy do Brisbane, zostały przyjęte z otwartymi ramionami w siedzibie Centrum Ukraińskiego. W czasie pikniku uchodźcy otrzymali podarunki, dzieci zabawki, a ich mamy karty podarunkowe różnych sklepów i organizacji charytatywnych. Dla najmłodszych były gry i zabawy. Dorośli opowiadali swoim rodakom o rosyjskich zbrodniach w ich ojczystym kraju.
I hope that we will be united even more, and those who came from Ukraine in these unfortunate circumstances feel welcome and supported.
Po poważnych rozmowach przyszedł czas na posiłek, ale mimo serdecznego przyjęcia na twarzach uchodźców widać było wielkie zmęczenie, przede wszystkim wojną, ale też daleką podróżą.
Jesteśmy tu dzisiaj, wspierając społeczność ukraińską, która została wysiedlona przez wojnę.
Mamy nadzieję, wszyscy, co tu przyjechali, się czują ciepło i bezpiecznie w naszej społeczności.
Dzieci tęsknią za swoimi domami na Ukrainie. Ich matki martwią się o swoich mężów i braci, którzy zostali w ojczyźnie, aby jej bronić. Atmosfera pikniku i wsparcie ze strony wszystkich, którzy pomagają uchodźcom w Brisbane, choć na chwilę pozwoliły zapomnieć o tragedii, jaka ich spotkała. Liderzy ukraińskiej społeczności w Brisbane zwracają uwagę, że australijskie media coraz rzadziej informują o napaści Rosji na Ukrainę.
I really would like media to pay more attention to show the Australian community what's happening in Europe. Most of Australians' background is from Europe, and Ukraine is acting now as a shield to protect the democracy, the humanity.
How has the local community reacted to the situation and how have they banded together to help?
Well, I think there's incredible sympathy. We're really pleased to have the Ukrainian communities of Queensland based here in Holland Park West. And I think the best example that we saw of that was a few weeks ago when you put a call out for people to make donations, is after a couple of days you actually had to say to people, can you stop bringing stuff, we've run out of room.
Yeah.
And that was just local people coming together because they want to support the Ukrainian community at this very difficult time.
Od początku inwazji Rosji na Ukrainę Australia przekazała wschodniemu sąsiadowi Polski pomoc o wartości 225 milionów dolarów australijskich. Te pieniądze w większości zostały przeznaczone na wysyłkę sprzętu wojskowego na Ukrainę. Dodatkowe 65 milionów dolarów Australia przeznaczyła na pomoc humanitarną. Rząd na Antypodach nałożył także wiele sankcji gospodarczych na Rosję.
W wieku 100 lat zmarł pułkownik Bernard Skarbek. Żegnamy dzisiaj gorącego patriotę i dzielnego żołnierza Rzeczypospolitej, ogromnie zasłużonego działacza Polonii Australijskiej i emigracyjnego środowiska kombatanckiego. Tymi słowami pułkownika pożegnał prezydent Polski Andrzej Duda.
Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda do uczestników uroczystości pogrzebowych świętej pamięci pułkownika Bernarda Zdzisława Skarbka. Drodzy rodacy, panie i panowie, z głębokim smutkiem przyjąłem wiadomość o odejściu pana pułkownika Bernarda Zdzisława Skarbka.
Andrzej Duda napisał, że pułkownik Skarbek w swoim długim życiu dzielił losy wspaniałego pokolenia uformowanego w odrodzonej niepodległej. Jego ojciec, przedwojenny policjant, został zamordowany przez NKWD w zbrodniczej operacji katyńskiej. On sam wraz z matką i rodzeństwem padł ofiarą sowieckiej deportacji do Kazachstanu. Ocalony z nieludzkiej ziemi dzięki wstąpieniu do armii generała Władysława Andersa, przeszedł cały szlak bojowy II Korpusu Polskiego. Nie dane mu było jednak powrócić do wolnej ojczyzny, która znalazła się pod władzą reżimu komunistycznego, podkreślił w liście prezydent Polski.
Po latach służby wojskowej i tułaczki na obczyźnie ostatecznie zamieszkał w Australii. W Canberrze znalazł swój nowy dom i miejsce na ziemi.
Tutaj pracował i zawsze wierny Polsce angażował się na rzecz rodaków dziedzictwa narodowego.
Bernard Skarbek urodził się 1 lipca 1921 roku. Po wybuchu II wojny światowej wraz z rodziną został w lutym 1940 deportowany na Syberię i skazany na 10 lat łagru. W 1942 roku wstąpił do tworzonej w sowieckiej Rosji Armii Polskiej na Wschodzie. Brał udział w kampanii włoskiej w stopniu starszego strzelca w ramach III Karpackiego Batalionu Łączności III Dywizji Strzelców Karpackich II Korpusu Polskiego. Był uczestnikiem m.in. bitwy o Monte Cassino, Ancone, Loreto oraz Bolonię. Po wojnie Zdzisław Bernard Skarbek osiadł w Wielkiej Brytanii, a następnie w Canberrze, stolicy Australii. Od 1956 roku działał w Stowarzyszeniu Polskich Kombatantów w Australii. Był członkiem zarządu oraz wieloletnim prezesem koła nr 5 w Canberrze. Był najwyższym rangą oficerską polskim weteranem mieszkającym w Australii. Został odznaczony 23 medalami polskimi i australijskimi, m.in. Krzyżem Oficerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej i Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Otrzymał także Krzyż Walecznych, Krzyż Monte Cassino, Brązowy Krzyż Zasługi z Mieczami, medale Pro Memoria i Pro Patria oraz Order of Australia.
Pierwsi Polacy przybyli do Nowej Zelandii 150 lat temu. Tamtejsza Polonia zorganizowała w Christchurch obchody tej rocznicy. Uczestniczyli w nich także potomkowie rodzin osadników z Pomorza, którzy przypłynęli do portu Lyttelton w 1872 roku.
To rodziny Gierszewskich, Kotłowskich, Piekarskich, Bolowskich, Szymanskich i Kiesanowskich. Ich przodkowie przypłynęli na statku Friedeburg z Hamburga do portu Lyttelton 30 sierpnia 1872 roku. Podróż trwała 102 dni. Wśród przybyłych 241 dorosłych osób prawie 100 było Polakami. Dzielnica Canterbury w Christchurch stała się ich nowym domem. Po krótkim pobycie w koszarach Addington znaleźli schronienie i pracę na farmie w Pigeon Bay. Niektórzy osiedlili się na stałe w Akaroa, pozostali wybrali inne części kraju, m.in. bagna na wschodzie Christchurch, które przystosowali pod uprawy i ogrodnictwo. Uroczystość odbyła się w bibliotece Turanga. Przygotowaniem obchodów zajęły się organizacje polonijne w Christchurch wraz z konsul honorową RP Winsome Dormer przy współpracy z ambasadą RP w Wellington.
To pierwsza uroczystość z wielu zaplanowanych na cały 2022 rok. Grupy polonijne organizują je w różnych miastach i ośrodkach polonijnych Nowej Zelandii. Uczestnicy uroczystości podkreślali wkład Polaków w rozwój Nowej Zelandii, będącej w tamtym czasie we wczesnym etapie osadnictwa oraz rozwoju ekonomicznego. Gubernator generalna Dame Cindy Kiro przypomniała bardzo trudne początki życia pierwszych polskich osadników oraz doceniła ważną rolę społeczności polskiej w budowaniu etnicznej tożsamości społecznej kraju. Zwrócił na to uwagę również ambasador RP Grzegorz Kowal. Mówił o dzieleniu się polską kulturą i długoletnimi tradycjami z kształtującą się wtedy społecznością etniczną Nowej Zelandii. Minister Szymon Szynkowski vel Sęk zaznaczył, że
Możemy być dumni z wkładu polskich emigrantów w rozwój Nowej Zelandii. Pierwsi polscy osadnicy byli najlepszymi pionierami. Dzięki doświadczeniu i sile charakteru wyniesionymi z ojczyzny mieli ogromne znaczenie dla lokalnej gospodarki. Polscy emigranci, którzy przybywali do Nowej Zelandii na przestrzeni lat, stawali się szanowanymi obywatelami swojej nowej ojczyzny, wpływając pozytywnie na stosunki polsko-nowozelandzkie i pielęgnując jednocześnie polskie korzenie i dziedzictwo.
odsłonięto także tablicę pamiątkową poświęconą pierwszym polskim osadnikom w Nowej Zelandii. Po trzęsieniach ziemi w 2016 roku Polonia Nowozelandzka zwróciła się do Rady Miasta Christchurch, aby jedną z ulic upamiętnić polską nazwą. Rok później zapadła decyzja, by jednej z ulic w dzielnicy Marshland, gdzie pierwsi polscy osadnicy uprawiali ziemię, nadać nazwę polskich osadników Polish Settlers Place.
22 maja rozpoczął się długo wyczekiwany Polish Film Festival w Sydney. Potrwa do 26 czerwca. Festiwalowi widzowie zobaczą 10 polskich filmów, które będą pokazywane pierwszy raz w Australii. Bilety na pokazy cieszą się dużym zainteresowaniem, bo polskie filmy są coraz bardziej popularne w Australii. Nie tylko wśród Polonii.
Welcome, welcome to the Polish Film Festival Australia.
Organizatorzy pokażą w dwóch sydnejskich kinach 10 filmów. Jak najdalej stąd, Każdy ma swoje lato, Zupa nic, Wolka, Biały Potok, Czarny Młyn, Geniusze, Tony Halik, Wabank i Żeby nie było śladów. Pierwszy festiwal odbył się 10 lat temu. W zeszłym roku z powodu pandemii koronawirusa widzowie mogli zobaczyć polskie filmy festiwalowe tylko online. Festiwal jest organizowany przez grupę zapaleńców, którzy chcą, by widzowie w Australii, oglądając polskie filmy, lepiej poznali Polskę.
We do hope you enjoy the festival, and as they say, we see you at the movies.
W Australii trwa grzybobranie. Na antypodach jest jesień, a to znaczy, że w australijskich lasach jest mnóstwo grzybów.
Australijczycy nie zbierają grzybów, tylko Europejczycy i to też nie wszyscy.
Tej jesieni, jak zresztą każdej, w australijskich lasach jest grzybów w bród, zwłaszcza rydzów. Wystarczy wejść do byle jakiego lasu, by wrócić z pełnym koszem czy wiadrem tych grzybów, które tak zachwalał Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu. Wszyscy dybią na rydza, ten wzrostem skromniejszy i mniej sławny w piosenkach, za to najsmaczniejszy. Czasem wystarczy pójść na łąkę czy do parku, by nazbierać mnóstwo dzikich pieczarek. Po, jak zwykle udanym sezonie grzybowym, w polonijnych domach jest pełno grzybów w każdej postaci.
W Australii marzec, kwiecień i maj to miesiące jesienne, odwrotnie niż w Europie. W Europie panuje wiosna w tym czasie, jest wiosna, u nas jest jesień. Dlatego w maju można zbierać grzyby, pora jesienna.
Niektórzy polonijni grzybiarze trafili w australijskich lasach na prawdziwki, choć one zwykle na antypodach nie rosną. Australijczycy żartują, że to pewnie jakiś Polak przywiózł grzybnię z nad Wisły i zasadził. Nie do końca za to wiadomo, skąd w Polsce pojawił się grzyb rodem z Australii. I to grzyb niezwykły. Nazywa się palce diabła. To potoczna nazwa okratka australijskiego. Jest to grzyb z rodziny sromotnikowatych, który charakteryzuje się niezwykłym kształtem i nieprzyjemnym zapachem. Przypomina macki ośmiornicy, rozgwiazdę lub wystające z ziemi palce diabła. Trudno go nie zauważyć, bo ma czerwono-wiśniowy kolor. Wydziela nieprzyjemny zapach padliny podobny do zapachu sromotnika smrodliwego. Nie jest trujący, ale niejadalny. Prawdopodobnie został przywieziony do Europy przypadkowo wraz z ziemią i roślinami sprowadzonymi z Australii do europejskich ogrodów botanicznych. W Polsce po raz pierwszy znaleziono go w 1975 roku koło Biłgoraja w województwie lubelskim.
Jak grzyby po deszczu pojawiają się też w Australii polskie miejsca, uroczystości i inicjatywy, bo Polonia na Antypodach jest bardzo aktywna, a my tę aktywność staramy się dla Państwa starannie dokumentować. Kolejne efekty pracy redakcji Australia Express zobaczą Państwo za 2 tygodnie.